O, o, ooo dobra oh, Przydałby się zrobić ścielanie co? dobra co my tu mamy? jakieś płatki albo idziemy sobie płatki zrobić. pałaczki O, oh. uuuu oh, uuuu rozsypałem płatki cholera jasna o kurde zapomniałem w dzisiejszym ja wale. dobra nie ma co lecimy na kompa mordeczki lecimy na kompa Sorry, I kept you waiting forever and a day. But now we're out here together with nothing standing. me on fire. Don't ever leave it all behind. Can you feel the attraction? Feel the attraction.